O właściwościach leczniczych dyni to chyba każdy wie. Dynia w niektórych regionach w Polsce, która jest nazywana bania, w niektórych innych dynia. Najczęściej u nas jest, moi drodzy, najbardziej spotykana dynia prowansalska, czyli ta duża, potężna dynia. Ona koniec września, październik, wtedy króluje na stołach. Ja wziąłem akurat mniejszą dynię, ale też dynię, żeby była sprawa jasna i chciałbym, żebyśmy dzisiaj zrobili sobie chleb z dyni. Tak z ciekawostek powiem, że w ogóle pieczywo z dyni to królowało już u Azteków w Ameryce, u Majów i tak dalej. Tam oni bardzo często robili wszystkie wypieki z dyni, a pierwsze ciasto w sumie z dyni, takie dość oryginalne, zrobili osadnicy amerykańscy, po prostu wydrążyli dynię i w środku umieścili miód i mleko i to wszystko zapiekali. I w ten sposób były robione kwestie ciast z dyni u pierwotnych mieszkańców Ameryki. Żeby potem nikt nie zarzucał, że nie wiadomo, co do tego trzeba chleba, to postaram się pokazać. Mąka pszenna, oczywiście letnia woda, sól, suszone drożdże, pire z dyni i listki świeżej szałwi albo szpinaku. Zależy, z czym będziemy chcieli to zrobić. Ja to tutaj pokażę, żeby było o. Każdy sobie może zobaczyć, jaki jest potrzebny skład, żeby taki chlebek dyniowy zrobić. Moi drodzy, zaczniemy w ogóle od tego pire. W jaki sposób robi się pire z dyni. Można robić na dwa sposoby. Jeden ze sposobów to jest pociąć dynię, moi drodzy, na małe kawałki i można ją spokojnie sobie zapiec w piekarniku, a następnie zblendować. Drugi, który ja postaram się zrobić, sposób na pire z dyni, to jest, moi drodzy, pociąć dynię na małe kawałeczki i później tą dynię ugotować. I jak będzie już ugotowana, to wtedy blendujemy ją, moi drodzy, razem z czy szałwią, czy szpinakiem, tak jak tu podałem w przepisie. Oczywiście bierzemy, wykrajamy końcówkę i żeby tematu w ogóle nie przedłużać, to opróżniamy ją, tą dynię w środku, prawda? I następnie kroimy ją. Jak ją pokroimy, to będziemy gotowali.
Także widzimy, dynia się gotuje. Oczywiście tak, nie wiem czy wspominałem, ale właśnie dynia na przykład bardzo pomaga w kwestiach cukrzycy. Dlatego też jest bardzo często popularna na wschodzie Polski, na Ukrainie. Tam wiele produktów robi się z dyni. No myślę, że ten chlebek dyniowy przypadnie Wam do gustu, bo po pierwsze dłużej, zawsze chleb, który się robi w domu, dłużej stoi niż jakiś chleb, który jest kupowany w piekarniach, nie wiadomo czym dopędzany. A tak to samemu, jeżeli się zrobi, to jest on i zdrowszy, i lepszy, i czasami nawet jest, szczerze mówiąc, moi drodzy, tańszy. Dynia nam się już ugotowała, także widać. Musimy z niej zrobić puree. Tak jak mówiłem wcześniej, albo możemy dodać szpinak, albo możemy dodać, moi drodzy, co ja mówiłem na szy. Na samym początku będziecie widzieli. Szpinak albo też coś na szy, albo jakieś w ogóle inne dodatki. Mniejsza z tym. Najważniejszą rzeczą, moi drodzy, jest, że w tej chwili musimy z tego zrobić papkę, czyli po prostu sobie najspokojniej w świecie zblendujemy, żeby zrobić puree. Jak zauważyliście, jak zapewne zauważyliście, tutaj jest taka żółta woda. Ja ją sobie, moi drodzy, ja ją sobie, o, wszystko mamy, wyciągniemy. I w ten sposób, moi drodzy, mamy zrobione puree z dyni i ze szpinaku. A ta woda to jest po prostu woda, w której gotowała się dynia, dlatego że w tej wodzie pozostaje najwięcej, moi drodzy, pozostaje najwięcej witamin, więc po co dodawać wodę, w której nie ma witamin, jeżeli można tą wodę z gotowania się dyni wykorzystać do dalszego pieczenia ciasta. I za chwileczkę bierzemy, robimy ciasto. Dobra, i przygotowujemy ciasto, więc po prostu nasze puree wrzucimy. Ja to zrobię w takim większym garnku, bo potem ciasto i tak będzie musiało sobie wyrosnąć. Do tego dodamy tej wody troszeczkę. Będziemy zawsze tam sobie dolewać. Drożdży. No. Wyrośnie więcej najwyżej.
Wyrośnie więcej, moi drodzy. No i oczywiście soli. I oczywiście dodajemy na koniec mąki, moi drodzy. Tak jak mówię często, prawda jest ogólnie taka, że najczęściej do pieczenia chleba wykorzystuje się tam mąkę 600, 700, moi drodzy, ale praktycznie jakby ktoś się uparł, to by i z mąki tortowej wziął, zrobił bez najmniejszego problemu ciasto na chleb, które potem można by spokojnie piec. I sobie najspokojniej w świecie rozgniatamy, ponieważ ja dodałem szpinak. Co ja gadam? Szpinak? Szczaw. Szpinak. Dobrze, szpinak. Szpinak. To będzie więcej żelaza w tym chlebie. Będzie więcej żelaza w tym chlebie. No i oczywiście będzie dynia, która zapobiega na przykład cukrzycy, czy różnym innym, moi drodzy, czy różnym innym chorobom. Chleb z dyni jest o tyle ciekawy, że on ma właśnie taki swoisty, moi drodzy, żółty kolor. Także masę już robimy. Ale na pewno jest bardzo zdrowy i bardziej wzięty taki, moi drodzy, jest bardziej wydajny i dłużej stoi przede wszystkim, bo można zrobić i ponad tydzień będzie stał, nie to co jakieś takie, nie to co jakieś różnej maści chleby, które są kupowane i nie wiadomo co tam jest w zasadzie, moi drodzy, dosypywane do tych chlebów. Ciasto już się powoli robi, także w momencie jak będzie gotowe do wyrośnięcia, to odstawimy na pół godziny. No już się klei, bardzo fajne. Więc ono sobie wyrośnie przez pół godziny i będziemy zajmowali się pieczeniem naszego. Ciasto już mamy praktycznie gotowe, moi drodzy. To teraz jak jest już wyrobione, odstawiamy tak na pół godziny w ciepłe miejsce, żeby sobie urosło.
Żeby sobie urosło i moi drodzy, mi się już przypomniał, szczaw i szpinak. To są dwie rzeczy, które można na przykład dodawać. Żeby sobie urosło przez te pół godziny, jak urośnie, formujemy z ciasta chlebek. Naturalnie górę możemy sobie wziąć, moi drodzy, jajkiem, białkiem posmarować, wtedy będzie fajna skorupka. I oczywiście na samą górę będziemy mogli położyć pestki z dyni, jeśli ktoś będzie lubił dla ozdoby. W ten sposób będziemy mieli nasz chlebek. Także stawiamy na okno na pół godziny i czekamy sobie, aż sobie wyrośnie. Moi drodzy, ciasto już nam się wyrobiło. Mamy. To muszę tylko małe sprostowanie zrobić. Poprzednio powiedziałem, że ciasto będzie wyrastało i w cieple czekało sobie 30 minut. Ciasto czeka półtorej godziny. Wtedy zwiększa objętość swoją dwukrotnie. I to jest taki pierwszy proces wyrastania ciasta na chleb. Dalej, co robimy dalej, moi drodzy? Bierzemy mąkę. Nasze ciasto wychodzi. Oj, dużo nam się go wzięło. Dużo wyszło ciasta, ale musimy dać trochę tej mąki. Tutaj troszkę weźmiemy, obtoczymy w tej mące, żeby ciasto było w tej mące. Tak samo jeszcze tą końcówkę wybierzemy, żeby najspokojniej w świecie całe ciasto wybrać, bo z takiej masy, którą zrobiliśmy, to możemy zrobić dwa albo trzy chleby. I moi drodzy, dobra, to damy do mycia. W tej mące obtoczymy całość i uformujemy, moi drodzy, zgrabne bochenki. Oczywiście jeszcze można to fajnie zagnieść, żeby po prostu to ciasto było dobrze ułożone, uformowane. O, teraz wygląda kapitalnie. Ja przygotowałem sobie papier jeszcze do pieczenia, więc na tym papierze do pieczenia, moi drodzy, weźmiemy, sporządzimy te bochenki, które Zrobimy takie trzy mniejsze chlebki. Będą one, moi drodzy, poręczniejsze. I przygotujemy do drugiego takiego, takie trzy mniejsze chlebki zrobimy. Do drugiego procesu wyrastania, czyli jeżeli mamy już takie trzy chlebki, będziemy je odkładali i moi drodzy, w ten sposób te chlebki przygotowane odstawiamy na taki drugi proces wyrastania ciasta, czyli na następne 30 minut. Ciasto sobie, moi drodzy, dojrzeje i jak dojrzeje, nacinamy je troszeczkę, moi drodzy, nożem, żeby przesiąkło, i możemy też wierzchnią górę posmarować jajkiem. To wtedy, moi drodzy, nabierze to takiego fajnego, taką fajną skórkę będzie miało, jak normalne ciasto chlebowe. Tak jak powiedziałem, chleb sobie nacinamy, smarujemy białkiem od jajka, żeby była skorupka fajna, wkładamy do pieca na 25 minut na 220-250 stopni. Po tym czasie możemy przykręcić do 200 stopni i jeszcze podpiec go na 10 minut. Tak wyglądają nasze chlebki dyniowe. Pamiętajmy, że ludzie piekli chleby od 12 tysięcy lat. Jakoś im to wychodziło. Także zachęcam, żeby taki chlebek dyniowy sobie też w domu upiec. No i w komentarzach oczywiście piszcie, jak Wam wyszedł. Subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie ten kanał i te przepisy znajomym, jeśli Wam będą pasowały.